Z Ewangelii według Świętego Łukasza. Gdy niektórzy mówili o świątyni, że jest przyozdobiona pięknymi kamieniami i darami, Jezus powiedział: Przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który by nie był zwalony. Zapytali go: Nauczycielu, kiedy to nastąpi? I jaki będzie znak, gdy to się dziać zacznie? Jezus odpowiedział: Strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić: to ja jestem, albo nadszedł czas. Nie podążajcie za nimi i nie trwóżcie się, gdy posłyszycie o wojnach i przewrotach. To najpierw musi się stać, ale nie zaraz nastąpi koniec. Wtedy mówił do nich: powstanie naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Wystąpią silne trzęsienia ziemi, a miejscami głód i zaraza. Ukażą się straszne zjawiska i wielkie znaki na niebie. Oto słowo Pańskie. Kończy się rok liturgiczny i widzimy Pana Jezusa, który przychodzi do świątyni. Przychodzi do swoich, ale swoi go nie przyjmują. Jego uczniowie są zachwyceni pięknem świątyni, że jest przyozdobiona różnymi kamieniami, darami. Podziwiają. Ale Pan Jezus patrzy dalej. Dalej patrzy i patrzy w serce. Patrzy, że te kamienie, te ozdoby wcale nie były dla chwały Boga. Często były to formy pokazania się innym. Formy też pokazania się dla siebie, że jak jestem dobry, bogaty. I ta pycha tak naprawdę doprowadza do upadku, do zrujnowania. Pycha kroczy przed upadkiem. I to, na co patrzycie, mówi Pan Jezus, zostanie zwalone, zniszczone. Bóg pysznym się sprzeciwia, strąca władców z tronu, a wywyższa pokornych. I rzeczywiście, niespełna 40 lat później, wojska rzymskie zdobędą Jerozolimę w roku 70 i zburzą świątynię. Tak potężną, tak wielką, głazy, kamienie były ogromne. Jak można tak sobie zrzucić kamień, który waży 200 ton? A jednak wydawałoby się, że to niemożliwe.
Jak wczoraj rozważaliśmy o tym, że też ubodzy, pokorni ludzie dawali na tę świątynię, prawdopodobnie tylko ta część, która została wybudowana przez pokornych, ubogich, trwa do dzisiaj. Jest to znak pewnej trwałości. Pan Bóg chce, aby <clears throat> w świątyni oddawać Mu właśnie pokłon, żeby to było miejsce uniżenia się przed Nim, a nie wywyższania. Pamiętamy, jak przychodzi faryzeusz do świątyni i celnik. Faryzeusz chwali się przed Bogiem, że jest taki doskonały, a celnik bije się w piersi i mówi: miej miłosierdzie nade mną grzesznikiem. To jednak pokora jest tutaj kluczem do tego, aby budować świątynię. Wczoraj wspominałem też o świętym Franciszku. Święty Franciszek usłyszał od Pana Jezusa: odbuduj mój kościół, bo rzeczywiście Kościół przez pychę Kościoła, ludzi Kościoła, ludzi, którzy zajmowali wysokie stanowiska w Kościele, niestety był niszczony, burzony. Niektórzy mogli powiedzieć, no już Kościół kończy się, będzie zniszczony. Jednak bramy piekielne nie zdołały go pokonać również przez ludzi Kościoła. I święty Franciszek pod Asyżem zaczął odbudowywać mały kościółek. I w tym kościółku do dzisiaj można się modlić. Nawet jak były trzęsienia ziemi, inne kościoły ulegały zniszczeniu. Nad tym kościółkiem wybudowano piękną bazylikę Matki Bożej Anielskiej. Kiedy tam byłem, słyszałem, nie wiem czy to prawda, ale że podczas trzęsienia ziemi tam nad tą bazyliką jest taka wielka kopuła i ta kopuła nagle spadła na ten kościółek. Ale tak cudownie spadła, że kościółkowi, który budował, odbudowywał święty Franciszek z Asyżu, nic się nie stało. Ona jakby zabezpieczyła ten kościół. W związku z tym są to znaki. Uczniowie pytają się, jaki będzie znak, kiedy to nastąpi. Ale w naszym życiu też budujemy jakieś świątynie. Miejsca, w którym oddajemy cześć komuś, kogo ubóstwiamy. Człowiek może ubóstwiać drugiego człowieka, tak być z nim związanym, tak być zakochanym, że staje się bożkiem. I to jest taka właśnie świątynia takiego bożka. I może się okazać, że w pewnym momencie Pan Jezus dopuszcza do zburzenia tej świątyni, że ten bożek staje się przekleństwem dla człowieka.
Jeżeli coś nie jest oparte na Bogu, a my zbliżamy się do Boga, to Pan Bóg będzie nam to zabierał. Będzie burzył. Chrześcijaństwo, które się rodziło, również zostało pozbawione świątyni, w której chrześcijanie właśnie do roku 70 spotykali się w świątyni, aby się modlić. Nagle okazało się, że i Żydzi, i chrześcijanie nie mają świątyni. Żydzi zaczęli się modlić w synagogach, chrześcijanie po domach. Żydzi utracili kapłaństwo. Nie ma kapłanów, którzy by wstawiali się za swoim ludem. Natomiast Jezus Chrystus jako jedyny, najwyższy kapłan przekazał swoje kapłaństwo swoim apostołom, apostołowie swoim następcom, czyli biskupom. I to kapłaństwo, które było w świątyni, również do dnia dzisiejszego jest sprawowane w świątyniach katolickich, prawosławnych, no protestanckich nie, bo tam nie ma kapłaństwa, tam są pastorzy. I w związku z tym chcemy dzisiaj dziękować Panu Bogu, że możemy się przygotowywać na te czasy ostateczne i nie szukać w różnych sektach, różnych ludziach, którzy straszą Armagedonem, że będzie koniec świata, bo będą wojny, bo trzęsienia ziemi, głód, zarazy. Mamy trwać przy Chrystusie. Chrystus jest w swoich świątyniach, bo świątynia to jest miejsce, gdzie ma być dom modlitwy, dom Boga. My również jesteśmy tymi świątyniami. Jeżeli coś nie jest oddane na chwałę Bogu, jeżeli jest jeszcze formą pychy, to Pan Bóg będzie nas leczył również przez upokorzenia. Jeżeli, bracie i siostro, dostrzegasz w swoim życiu, że coś ci się zawaliło, coś się rozpadło, to nie jest zły znak. To jest znak, że Pan Bóg się tobą opiekuje, troszczy, ponieważ chce zbudować na tym miejscu coś o wiele lepszego, coś Bożego, coś trwałego, co się nigdy nie skończy. Że przyjdzie nawet koniec świata, to nie będzie twój koniec, twojej świątyni, którą ty jesteś, ponieważ będzie mieszkał w tobie Bóg. Dlaczego świątynia w Jerozolimie została zburzona? Być może dlatego, że ci, którzy oddawali tam cześć Bogu, nie zaprosili Boga do tej świątyni, który przyszedł. Bóg wcielony. Podobno tak to opisywał jako kapłan świadek Józef Flawiusz, że przed zburzeniem świątyni w Jerozolimie 7 razy miał być słyszany głos Boga, który mówił: opuszczamy tę świątynię. Opuszczamy.
Obyśmy my nigdy nie usłyszeli tego głosu, raczej powtarzajmy Bogu: przyjdź, Panie Jezu, przyjdź i przemień mnie. Panie Jezu, Ty się tym zajmij. Widzisz moją ruinę, widzisz moje sprawy, nad którymi nie panuję, które, można powiedzieć, się zawaliły. Ale Ty możesz mnie odbudować. W Tobie jest cała nadzieja. Ty jesteś moim jedynym Panem i Królem. Ty jesteś Bogiem, czyli wszystko możesz. Tobie się oddaję. Panie Jezu, Ty się tym zajmij. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.